Jesteśmy na żywo, panie Tomku.
Witamy.
Witamy. Dzień dobry. Nie wiem, gdzie patrzeć, nie wiem, gdzie jest obiektyw, nie wiem, gdzie patrzeć.
Po lewej mamy.
To pierwszy live na Bike Show C C. Tam jest, tu, tu jest chyba. O, tu, tu jest obiektyw. No, nadajemy do, <laughs> dzwonię do was. <laughs> Dzwonię do was, żeby wam powiedzieć, że spokojnie materiały się realizują. Mamy dla wszystkich tych, którzy są rozczarowani tym, że relacja z wyścigu była zbyt krótka, to mówię, że będzie jeszcze dłuższa, tylko musi się złożyć, a na razie się nie złożyła, ponieważ jesteśmy strasznie zakopani z materiałami, ponieważ właśnie wracamy sobie z Bielska w, z testów crossa, gdzie sprawdzaliśmy dla was parę ciekawych rowerów w formie bike porn i przy okazji testowaliśmy sobie G R X-a nowego na żywo, więc możemy wam już zaproponować kompleksową recenzję Shimano G R X w praktyce. Więc relacja z wyścigu też będzie, jak się odkopiemy z materiałów, i będzie w przyszłym tygodniu będą vlogi z Neapolu, bo znowu jedziemy do Neapolu. Jak pamiętacie zeszłoroczne vlogi z Neapolu, to wiecie, że były hardkorowe, jeżeli chodzi o pogodę. W tym roku mam nadzieję, że pogoda będzie lepsza i, i materiałów będzie dużo. Znaczy się jadę, Tomek nie jedzie, pewnie bardzo by chciał, ale no cóż, rok temu był, no nie, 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 nie da się wszystkiego.
Nie da się, nie da się wszystkiego.
No. W każdym razie materiały się robią, jest ich dużo i w ogóle nie wiem, czy ktoś mnie słyszy, bo z tymi live'ami to jest tak, że ja nie wiem, czy coś słyszycie w sumie. Halo, słyszycie nas? Czy ktoś nas słyszy? Niech ktoś to napisze. No nikt nie napisał, czyli pewnie nagdajemy na siebie, no ale no trudno. W każdym razie...
Wjazd do ulicy Skłodowskiej.
O, działa. W każdym razie tak, sprawdzony Esker sześć zero z G R X-em, sprawdzone nowe elektryki, Level Boost i Soil Boost i porównaliśmy dwa rowery cross country, tylko jeszcze wam nie powiemy jakie, ale yy, radykalnie się od siebie różniące, to, to możemy powiedzieć, więc było, będzie trochę M T B, to tak uspokajamy, jak po raz pierwszy na tym kanale w sumie, no, będzie trochę, trochę, trochę M T B będzie.
Epickie. Po raz pierwszy.
No, więc to wszystko już wkrótce. Dzisiaj wracam, zakopuję się w plikach. A kto to jest Alex? Ktoś mówił, że wyglądasz jak Alex Legend. Kto to jest Alex Legend? Jeżeli jakiś gwiazdor porno, to mam nadzieję, że nie tylko z twarzy, ale <laughs> nie wiem, o co chodzi. W każdym, jak jestem strasznie nieinternetowy, nie wiem, o kogo, o kogo chodzi. No, no więc będą te tematy wkrótce, będzie Neapol, więc się nie niepokójcie, materiały będą. Dzisiaj wracam do domu, zakupuję się w materiałach i będę, będę starał się wszystko uploadować na bieżąco, jak tylko się będzie dało, więc sorry za...
<laughs> Trafiłeś.
To jest faktycznie aktor porno, no proszę. <laughs> To jest trochę, to jest trochę creepy, stary, jak facet mówi, że wyglądasz jak aktor porno. No ale mniejsza, w każdym razie...
Nieważne co klikacie.
No dokładnie. Wiem, że to jest strasznie dziwna transmisja na live'ie, ale, ale wiecie, nie może być sztywno, potem trzeba było zacząć jakoś, więc to już wkrótce materiały. Do zobaczenia.
Dzięki.